Witamy, bracia, w naszej chwili modlitwy. Chcę się z wami podzielić modlitwą za każdego, kto czuje się zniechęcony lub smutny z powodu czegoś. Zostańcie z nami do końca, a wspólnie doświadczymy przemiany, jaką może nam przynieść tylko obecność Boga. Jesteś gotowy? Panie Boże, wysławiam Cię w każdym czasie i Twoja chwała zawsze będzie na moich ustach. Nawet w burzach życia, niech moje serce zawsze sławi Twoje imię. Niech każde słowo, które wypowiem, będzie odzwierciedleniem Twojej nieskończonej dobroci i miłości. Moja dusza będzie się chlubić Panem, a pokorni usłyszą o tym i będą się radować. Panie, niech moje życie będzie latarnią światła, inspirującą tych wokół mnie do znajdowania radości w Tobie. Niech wszyscy, którzy mnie zobaczą, poczują Twoją obecność i będą się w Tobie radować. Przyjdźcie wszyscy, dołączcie do mnie i wychwalajmy razem imię Pana. Niech nasza adoracja będzie jednogłośna, symfonią chwały, która wznosi Twoje święte imię. Panie, szukałem Cię i zostałem wysłuchany. Uwolniłeś mnie od wszystkich moich lęków. Za każdym razem, gdy Cię szukałem, znajdowałem schronienie i pokój, bo Ty jesteś moją bezpieczną przystanią. Kiedy patrzymy na Ciebie, jesteśmy oświeceni i nasze twarze nigdy nie będą zawstydzone. Ty jesteś światłem, które rozprasza wszelką ciemność. Gdy ten biedny wołał, Ty, Panie, usłyszałeś i wybawiłeś go ze wszystkich jego udręk. Słyszysz wołanie utrapionego i odpowiadasz swoim pełnym współczucia miłosierdziem. Anioł Pana rozbija obóz wokół tych, którzy się go boją, i ich ratuje. Czuję Twoją ochronę wokół siebie, niebiańskie bezpieczeństwo, które chroni mnie od wszelkiego zła. Panie, kosztuję i widzę, że Ty jesteś dobry, błogosławiony jest człowiek, który ufa Tobie. Niech każda osoba, która usłyszy tę modlitwę, poczuje Twoją dobroć i będzie błogosławiona przez wiarę w Ciebie.
Bójcie się Pana, wy, Jego święci, bo nie brakuje niczego tym, którzy się Go boją. Nawet lwiątka mogą cierpieć niedostatek i głód, ale ci, którzy szukają Pana, nie będą pozbawieni żadnego dobra. Panie, Ty jesteś moim dostawcą i w Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Przyjdźcie, dzieci, i posłuchajcie mnie, nauczę was bojaźni pańskiej. Niech wszyscy, młodzi i starzy, uczą się Ciebie czcić, bo w Twojej bojaźni znajdujemy mądrość i życie. Kim jest człowiek, który pragnie życia i chce oglądać dobre i szczęśliwe dni? Powstrzymaj swój język od zła i swoje usta od mówienia zdrady. Pomóż nam, Panie, mówić z dobrocią i prawdą, być latarniami pokoju i miłości. Odstąp od zła i czyń dobro. Szukaj pokoju i dąż do niego. Niech nasze czyny odzwierciedlają Twoją sprawiedliwość i miłosierdzie. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju, zawsze starając się czynić dobro. Oczy Pana są zwrócone na sprawiedliwych, a Jego uszy otwarte na ich wołanie. Wiem, że Ty, Panie, widzisz każdy szczegół mojego życia i słyszysz każdą modlitwę. Oblicze Pana jest przeciwko tym, którzy czynią zło, aby usunąć z ziemi pamięć o nich. Ufam Twojej sprawiedliwości, Panie, bo wiem, że sądzisz sprawiedliwie i chronisz swoje dzieci. Sprawiedliwi wołają, a Pan ich słyszy i wybawia ich ze wszystkich ich udręk. Bliski jest Pan tym, którzy mają złamane serce i ratuje tych, którzy mają skruszonego ducha. W środku bólu Ty jesteś pocieszeniem, w środku rozpaczy Ty jesteś nadzieją. Wiele jest nieszczęść sprawiedliwego, ale Pan go wybawia ze wszystkich. Nawet gdy napotykamy niezliczone trudności, Ty jesteś z nami, wyzwalając nas i wzmacniając. Ty strzeżesz wszystkich naszych kości, ani jedna z nich się nie złamie. Zło zabije bezbożnego, a ci, którzy nienawidzą sprawiedliwego, będą ukarani. Wiem, że Twoja sprawiedliwość przeważy i że ci, którzy czynią zło, nie będą prosperować. Pan odkupi duszę swoich sług, a żaden z tych, którzy w Nim ufają, nie będzie ukarany. Panie, w pełni ufam Tobie. Wiem, że ratujesz moją duszę i chronisz mnie pod swoimi skrzydłami.
W Tobie znajduję bezpieczeństwo, pokój i odkupienie. Amen. Mam nadzieję, że ta modlitwa poruszy wasze serca i przyniesie pokój, którego tak pragniecie. I nie zapominajcie, zawsze chwalcie Pana i ufajcie Jego dobroci, bo On nigdy nas nie opuszcza. Subskrybuj kanał i zostawiaj swoje prośby modlitewne w komentarzach. Zawsze będziemy razem na modlitwie. Niech Cię Bóg błogosławi.